Bardzo proszę, żebyśmy czasu nie tracili. Księdza profesora Jarosława Popławskiego o przedstawienie wątku napominającego w kulcie najświętszego serca, o którym jak dobrze wiemy cała tradycja nieprzerwanie mówi. Na dzisiejsze czasy można by powiedzieć, że to jest taki w kulcie najświętszego serca jest to, co dzisiaj jest szczególne, szczególnie ważne, napomnienie, a zwłaszcza kapłanów które jest takim elementem stałym, nie tylko związanym z tymi, którzy mają coś przeciw, ale także w samym kulcie najświętszego serca jest ten mocny wątek. Oczywiście napomnienie ma kierować do gorliwości. Bardzo proszę księdza profesora, żeby nam przedstawił, jak to na dzisiejsze czasy z nami kapłanami.